Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na drugim odcinku z cyklu Jak to dawniej bywało. Tematem dzisiejszego odcinka będzie oczywiście oświetlenie. Chciałbym wrócić do tego, co było kiedyś u nas. Miałem okazję jeszcze żyć w tym czasie, kiedy u mnie w domu te lampy były w powszechnym użytku i myślę, że starsi z Państwa pamiętają te czasy. I chciałbym pokazać, jak to wyglądało, jak się przygotowywało taką lampę do użytku. Oczywiście te lampy były lampami naftowymi, więc do tego potrzebne było paliwo w postaci nafty. Kupowało się tą, tą naftę do butelki. Ta butelka o, zwykła, prosta. Pani w sklepie, oczywiście mając rękawiczki gumowe, nalewała do takiej butelki naftę, zatykało się. Był taki sznurek przy tej butelce, po co? No bo ta nafta miała nieprzyjemny zapach i jak się obrudziło ręce, no to potem przez dłuższy czas było czuć tą naftę, więc na takim sznurku zakorkowanej butelkę przenosiło się do domu i stało sobie tam gdzieś w kącie, żeby móc nalać do lampy i wieczór, gdy przychodził, rozświetlić pokój czy kuchnię, gdzie się coś tam jeszcze robiło. Ja tutaj mam praktycznie dwa rodzaje lamp. Lampy, które były używane w domu. To była lampa taka najbardziej typowa lampa naftowa. Ta lampa się składała z takiej części. Był zbiornik na naftę, była taka część, którą się wykręcało. Wykręcało się tą część. Oczywiście w tej lampie nie ma knota, jest w tej drugiej lampie, a nie dam go rady wyciągnąć z tego względu, że on już jest namoczony w nafcie. Więc tutaj się wkładało knot, tym pokrętłem się podkręcało. Oczywiście wcześniej go trzeba było namoczyć w nafcie, żeby on potem sączył z tego zbiornika tą naftę. Tu była taka część na wierzchu, która y, oczywiście celowo nie powiem nazwy tej części, będzie na końcu y, tego programu konkurs.
Ta część służyła po to, żeby formować płomień z tego knota, żeby on nie był taki jakiś duży, tylko żeby on był płaski i odpowiedniej wysokości, wtedy dawał najwięcej światła. I jak się nalało nafty do tej lampy, zakręcało się oczywiście tą część z knotem, zapalało się, ustabilizowało się płomień, na jakiej wysokości ma być tym pokrętłem i zakładało się szkiełko takie, jak tutaj mamy. Normalnie, że zakładało szkiełko i ta lampa mogła świecić. Oczywiście na tej przykładzie tej lampy, która już jest, w której jest już nafta, powiem jeszcze, było takie lustro. Po co to lustro było? Po to, że gdy ta lampa świeciła, żeby się to światło nie rozpraszało we wszystkie strony, tylko z tej strony, żeby się jeszcze odbijało w tym kierunku i wzmacniało tą jasność tam, gdzie potrzebowaliśmy. Czasem nawet to lustro było wykorzystane w innym celu, że na przykład gospodarz chciał się szybko ogolić, wtedy się golono brzytwami, więc wykorzystał to lusterko jako lustro do swoich celów. Teraz tak, kolejnym problemem było szkło. To szkło zazwyczaj po świeceniu poprzedniej nocy było zadymione troszeczkę i zabrudzone. Trzeba go było wyczyścić. Jedynym takim sposobem na usuwanie tego typu brudów był łuk. Łuk uzyskiwało się z popiołu. Nawet samym popiołem można, było, można by było to wyczyścić, ale popiół powodował to, żeby rysował to delikatne szkło. Więc najlepszym sposobem wtedy była po prostu, czyściło się to szkło zwykłą gazetą. Wtedy na wsi w czasach yy, zaraz powojennych yy, królowały dwie gazety, Gromada, Rolnik Polski i Przyjaciółka. Miały bardzo delikatny yy, papier, więc brało się taki papier. Ja tutaj pokażę. Zwijało się w taką rureczkę, wkładało się do tego, do tej lampy. Palec dalej nie dostawał, więc trzeba było jeszcze sobie poradzić jak tą drugą część, więc się bardziej trzeba było i spróbować od drugiej strony to włożyć. Zawsze się tak udawało. I znowu od drugiej strony, kręcąc w kółko. Czasem trzeba było ten papier jeszcze, jak się już zabrudził, bo było mocno szkło zabrudzone. On, w tej chwili ta lampa jest troszkę zakurzona, więc nie da się tak wyczyścić. Z tego, z tego, z tej sadzy, która się osiadała po spalaniu tej nafty z knota, po prostu się dosyć szybko to czyściło taką gazetą. Odpalało się lampę, zakładało się szkiełko I już nam lampa świeciła. Oczywiście trzeba było regulować. Jak za bardzo się podkręciło, to się szybko kopciło, więc trzeba było ustabilizować ten płomień na odpowiedniej wysokości. Lampę albo się zawieszało gdzieś w okolicach drzwi na takiej wysokości około dwumetrowej, ze względu bezpieczeństwa, żeby dzieci nie mogły do tego dojść. Ewentualnie jak trzeba było yy, na przykład popracować gdzieś przy stole, poczytać książkę, to wtedy się stara, stawiało lampę. To było źródło światła. Oczywiście będąc uczniem najpierw szkoły podstawowej, później jeszcze przez dwa lata liceum, miałem tą możliwość, że uczyłem się właśnie przy takiej lampce i czytało się książki. Taka lampa roz, rozświetlała całą kuchnię, gdy trzeba było. To była jedna z lamp, która była używana w domach. Ta lampa miała jedną, jedną małą wadę, ponieważ to szkło tak było luzem, ono było bardzo gorące. Na tej wysokości przez dłuższy czas ono już dawało ogromną temperaturę i trzeba było uważać, żeby gdzieś nie postawić nad czymś, co było łatwopalne, żeby się nie zapaliło. Oczywiście w domach trzeba było też czasem wieczór wyjść, czy do sąsiada w bardzo ciemną noc, a nie było jeszcze zwykłych tych z żarówkami lampek, albo do obory, żeby jeszcze coś tam zrobić, czy czasem do stodoły. To były miejsca, które były bardzo narażone na zapalenie. No, w stodole, wyobraźcie sobie Państwo, z taką lampą pójść było bardzo niebezpiecznie. Więc do tego celu były wykorzystywane inne lampy. Teraz przykręcę. Oczywiście jeszcze przy okazji tej lampy powiem yy, tak, że jeśli na przykład były małe dzieci i trzeba było jednak mieć jakieś delikatne oświetlenie, więc wtedy po prostu normalnie przykręcało się maksymalnie to światło. To światło było takie ledwo widoczne, tak jak u nas dzisiaj są takie lampki nocne, które dają takie nikłe światło, ale żeby troszeczkę było oświetlone. Ewentualnie się podkręcało i dawało się większy płomień. Przy budowie tej lampy były ważne dwie jeszcze rzeczy. Tutaj ta część palnikowa miała takie otwory, które tu widać. Tymi otworami po prostu dostawało się powietrze, żeby podtrzymywać palenie. No i oczywiście główną rzeczą knot, który był z specjalnego sukna robiony. On to powodował, że jak się go zamoczyło w nafcie, to on tą naftę podciągał do płonienia do momentu wypalania się tej nafty. Ja nawet pokażę tutaj, on się nie da wkręcić, ten akurat, który tutaj, tutaj mamy, ponieważ on, ten knot jest do większej lampy. Tu jest taki otwór, po prostu się ten odpowiedni knot wkładało, tym podkrętłem się go wkręcało i on tutaj wychodził. On musiał być nożyczkami uformowany. Czasem jak się przepalił, to go trzeba było troszkę przyciąć. Za jakiś czas on się po prostu zużył, spalił. To była lampa używana w domach. Natomiast, jak już powiedziałem, do celów, gdy trzeba było wyjść do obory, do stodoły, nawet czasem do sąsiada było bardzo ciemno, to służyły inne lampy. Popularnie myśmy to nazywali latarki. Ta lampa charakteryzowała się tym, że miała zupełnie inny ten klosz, taki dużo grubszy, i ona była tak skonstruowana, że ten płomień był jakby zamknięty, nie był otwarty, więc z tą lampą, oczywiście przy całkowitej ostrożności, można było pójść do stodoły, nie martwiąc się, że się od tego zapali słoma. Oczywiście jakby położył tą lampę, bo szkło było bardzo gorące w słomie, to pewno by się zapaliło. Ale gdy yy, gdzieś tam w okolicy stała, ta lampa była yy, dużo bezpieczniejsza i właśnie była do tych celów wykorzystywana. Jak się w ogóle te lampy wykorzystywało? Oczywiście ona ma ten klosz, to szkło osłonięte takimi drutami. W celu takim, żeby uniknąć oczywiście przypadkowi, przypadkowego zbicia tego szkła, no bo wtedy już byłaby bezużyteczna. Tutaj jest pokrętło, które się odkręcało. Może Państwu pokażę. O, tu się wlewało naftę. Palnik jest podobny jak przy tej lampie, troszeczkę się tylko różnił. Więc jak yy, pokażę Państwu, jak się zdejmowało to szkło. Tu jest taki haczyk, oczywiście nie po to, żeby na tym wieszać lampę, tylko jego się podciągało do góry, przechylało się na bok i w ten sposób wyjmowało się ten klosz, który można było wyczyścić tak jak przedtem papierem. Tu w tej części oczywiście znajduje się pa- ten palnik. Ta część, zauważcie Państwo, ja ją wyciągnę specjalnie. Ta część jest bardziej rozchylona niż w lampie naftowej, bo ona musiała dawać troszeczkę inne światło, troszeczkę szersze. I tu oczywiście jest palnik z knotem, tak jak przedtem. Więc zakładam z powrotem tą część do formowania palnika. Przekręcając go delikatnie, były takie zasuwki. Przekręcało się i ta lampa była już przygotowana. Zakładamy oczywiście szkło z powrotem. Na tej samej zasadzie, jak żeśmy go ściągali. Już mamy przygotowaną. Jak zapalało się tą lampę? Tu jest taka część od, od tych, taka druciana, którą się dawało w ten sposób i ta cała część się podnosiła do góry, żeby można było, nie ściągając oczywiście tego klosza, tą lampę zapalić. I oczywiście brało się zapałki.
O, i udało się zapalić. No i oczywiście, żeby zabezpieczyć lampę, to szkło się opuszczało na dół. I ta lampa już była gotowa do użytku. Też można było ten płomień troszkę podkręcić. Jest gotowa do użytku i brało się, można było z nią pójść do stodoły, pójść do stajni, yy, czy pójść do sąsiada, rozświetlając sobie pod nogami drogę. I ta lampa była taka, że tak powiem, do noszenia w odpowiednie miejsca, do wykorzystania w tych miejscach, gdzie oczywiście było zagrożenie pożarowe. Ona dawała to, że to światło było pod względem przeciwpożarowym dosyć bezpieczne i, i gdy się ta lampa gdzieś nie wywróciła albo nie zbiło się szkło, to raczej od tej lampy nie zapaliło się nic. Ta była oczywiście dużo, dużo, dużo bardziej niebezpieczna, dlatego tamta była używana w domach, tam gdzie się cały czas przebywało, natomiast ta na te sprawy związane z wyjściem wieczór poza mieszkanie, poza dom, żeby coś jeszcze, chociaż już było ciemno, zrobić. To były takie dwie najbardziej popularne lampy. Różne rodzaje tych lamp były, były ozdobne, były lampy, które były w pałacach, były lampy, które były u biednych ludzi. Najbardziej popularna właśnie była ta lampa, która się tu świeci, yy, domowa. To była, ona miała numer pięć, jak dokładnie pamiętam. Były jeszcze troszeczkę większej od niej i jaśniejsze ósemki. Ale wszystko to też było, zależało od tego, jak się zużywa naftę. Nafta nie była taka bardzo tania, więc trzeba było troszeczkę ją oszczędzać, więc ta lampa mniejsza mniej zużywała tej nafty. Jeszcze taka malutka historyjka. Czasem zdarzało się, że gdzieś przy jakiejś pracy taka lampa, ta latarka, którą mówiłem, ta druga, yy, zbiło się szkło. No, był wieczór, a była potrzebna. Co zrobić? Mieli ludzie na to sposoby. I taki jeden ze sposobów, tu z pomocą naszego operatora Wojtka spróbuję Państwu pokazać. Brało się taką butelkę tej wielkości, ona przy tych podstawach jest mniej więcej taka sama. To najczęściej były butelki, której sprzedawano wina. On, ona oczywiście musiała być biała, przezroczysta. I proszę Państwa, zwykły sznur konopny, taki jak tu Państwo widzicie. Trzeba było po prostu uciąć tą butelkę, żeby z niej, z tego środka zrobić szkło. Jak się to robiło? Zakładało się sznur w danym miejscu, w którym chcieliśmy, żeby tą butelkę przeciąć. Wojtku, jeśli możesz teraz tu podejść, to podejdź do mnie. I Takim sznurkiem przez dwie trzy minuty na tej zasadzie, tylko oczywiście puszczamy do końca, tak daleko puszczę. O tak i tak, tak. Bardzo szybko, długo, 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 za trzy minuty się tak tarło. W tym momencie to szkło nagrzewało się do temperatury jakieś osiemdziesiąt stopni. Wylewało się kubeł zimnej wody i w tym momencie tak by diamentem odpadała ta część butelki. To samo z drugiej strony i robiło się z tego szkło, które się do takiej latarki, do takiej lampy yy, oczywiście zakładało i to było na prędce zrobione, dopóki się nie kupiło oryginalnego, mniejszego. Innym sposobem, ponieważ była dostępna już wtedy też benzyna, było to, że się tak podwójnie zawiązało, zawiązywało namoczony sznur w benzynie, zawiązywało się na takiej butelce, podpalało się. Oczywiście w tym momencie, w tym miejscu, gdzie ten sznur na tej butelce był, powstawała wysoka temperatura, polewało się wodą i ten sam efekt, może łatwiejszy. Tylko benzyna była bardzo łatwopalna i można było się przy tym poparzyć, więc ten sposób z tym sznurem był bardziej bezpieczny. Takie to oświetlenia dawniej mieliśmy. Myślę, że się Państwu to, co pokazałem, podobało. Starsi na pewno wspomną tamte czasy. Młodzież, dzieci zobaczą, jak dawniej żyliśmy. Dziękuję i do spotkania w następnym odcinku. Szanowni Państwo, a na koniec taka mała zagadka, oczywiście z nagrodą. Celowo nie powiedziałem, jak się nazywała ta część do formowania płomienia, która była w tym palniku u lampy. Kochani, miało to swoją specyficzną nazwę. Ta część, która miała tutaj taki otwór, u tej drugiej latarni miała trochę większy, taki bardziej rozszerzony. Ta nazwa się z czymś kojarzyła. Szanowni Państwo, kto powie, jak się ta część lampy nazywała? Oczywiście wysyła maila, który będzie podany w dzisiejszym programie na samym dole. Kto pierwszy wyśle tą odpowiedź, dostaje nagrodę, książkę oczywiście o historii naszego Domu Kultury, Barwy Kultury. Zapraszamy. Ciekawy jestem, oczywiście starsi na pewno będą wiedzieć, młodsi się zdziwią. Nazwa tej części, która była nad palnikiem, która formowała płomień. Jak się nazywała? Dziękuję.